Tutaj też do tyłu. Całkowicie za filar proszę podejść.
Brawa! Proszę Państwa, Bolesławiec, miasto tańca dzisiaj Karolowi, fotografom, mediom, wszystkim, którzy byli to zaangażowani. Byliśmy tacy schowani troszeczkę na treningach na Komuny Paryskiej, ale może Państwo po prostu taki mini musical w Bolesławcu w okolicach maja na deskach teatru. Czy możemy Was prosić, chodźcie, chodźcie, wyjdźcie z tłumu. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Czy Tira Flamenca, czy jest już wjechała na górę? Są. Tira Flamenca, Tira Flamenca, chodźcie na dół, zjedźcie na dół dziewczyny, chodźcie. Chodźcie na dół, brawa na nich. Witamy po Bolesławcu Tira Flamenca! I pani Ela Eisenblatter. Trener, gdzie jest pani Ela? Gdzie jest pani Ela? Pani Ela, pani Elu, szukamy pani Eli. Nie ma pani Eli. Jest pani Ela! No właśnie. Bolesławiecki Ośrodek Kultury, Grupa Bogowska, hip-hop, gdzie one są dziewczyny? Ręka do góry, tutaj są. Młodzieżowy Dom Kultury, dziewczyny, gdzie one są? Tutaj są. Breakdance, gdzie jesteście? Dzisiaj tak wygląda flashmob. Dziękuję bardzo, zapraszamy już za miesiąc. Będziemy się starali pokazać to w większej formie. Mam nadzieję, że będzie się Państwu bardzo podobać, ponieważ Dance Musical Music and Light będzie rozszerzeniem tego flashmoba i będzie w oprawie laserów. Tak to wygląda. A ja zapraszam wszystkich tam na z tyłu, na zdjęcie grupowe, chodźcie. Halo! No nie, no zjeżdżacie z powrotem. Jedźcie i zjedźcie, okej, dobra. Dziękujemy.
I uwaga, uwaga, jeszcze Iwo, jedna rzecz. Za chwilę dostaniesz ode mnie. Tutaj jestem, tu. Pamiętajcie, że Chaos ufundował 25 kuponów specjalnie dla was, które rozda dzisiaj najlepszym z tancerzy Iwo.
Musiałem to zrobić. Dobra, dziękujemy. Dobra, to było na tyle.
W każdym razie dziękuję wam bardzo jeszcze raz, bo bez was to się nie było tego. No i teraz zobaczycie siebie, jak to wygląda na tych szalonych zielonych kamerach. Już tam będzie było bardzo dużo, przepraszam, kamer i ten materiał filmowy.